Hmm. Ciemność widzę, ciemność. No, chyba jestem. Dzień dobry. W tej dojrzałej fali wędrowca sile wolności. Chyba jestem. No, chyba jest. Obraz jest, to pewno dźwięk też jest. O, dzięki. No i tak nam ta fala następna mija. Słuchajcie. Tytułem tylko, bo ktoś, Tobi, Alina i Lena nie wiedzieli, jakie mają kiny, to powiem wam. Tobi portalowy, kin czerwony planetarny wędrowiec. Alina dwieście pięćdziesiąty pierwszy, kin normalny, nieportalowy, niebieska samoistna małpa i Magda, czyli Lena, też czerwony, yy, czerwony planetarny wędrowiec, tylko jako pierwszy kin, w ogóle w Tzolkin. Ciekawe, zaczynasz tą całą matrycę, też portaro, portalowy. Nie, przepraszam, ty jesteś czerwony magnetyczny smok. Tutaj mi się nałożyło. No, ale portalowy oczywiście. Pierwszy kin jest zawsze portalowy. To tyle tytułem, bo nie wiem, jak tam się nam dzisiaj ułoży z testem, bo może trzeba podsumować tą falę wędrowca. Czy skorzystaliśmy z tej siły wolności, którą ona przyniosła, czy nie? Po wczorajszym żółtym krystalicznym ziarnie jakoś chyba wszyscy przeżyli. Chociaż niektórzy mówili, że mocno było. Ja też miałem mocno, ale w grządkach. Robiłem porządki w ogródku i było bardzo fajnie. Trochę nas ratują te niskie temperatury w nocy, bo ja myślałem, że dziś będzie z osiem stopni, a może nawet dziesięć. A tutaj patrzę przed audycją cztery, mimo że o dwunastej było jeszcze ponad dziesięć. To jest rzadkie, że tak między dwunastą a ranem jeszcze spada temperatura, bo to w sumie jest bardzo dużo, sześć stopni.
Z jednej strony jakoś łatwiej wchłaniamy potem te dwadzieścia kilka, ale z drugiej strony to też wyzwanie, bo to prawie dwadzieścia stopni różnicy. Niby nie jesteśmy wtedy, przynajmniej większość, na zewnątrz, ale jednak to wszystko system odczuwa, także słuchajcie, teraz to przejście do następnej fali, tak jak wczoraj mówiłem, warto jednak wzmacniać się gdzie popadnie, w każdy możliwy sposób, żeby ta fala łącznika faktycznie nie odcisnęła się na nas w jakiś sposób. Oczywiście kiedyś zawsze się to kończy i ten, można powiedzieć, procesy też kiedyś będą już dużo słabsze, ale póki co to raczej one są bardziej i bardzo dynamiczne. Niektórzy jeszcze je potrafią zatrzymać, mają na tyle ściśnięte pola, no zresztą nie wszyscy w nie wejdą. Eee, ta jednak matryca stara jest piekielnie mocna i wielu tutaj podróżników w czasie, jak niektórzy też nazywają istoty ludzkie, utkwiło w nich na dobre. I nie ma szans na wypięcie, tym bardziej, że nie ma szans specjalnie na jakąkolwiek refleksję, bo tylko to, co się nauczyli, to teraz jest trochę jak z taśmy odtwarzane. No więc refleksji żadnej tu być nie może, bo nie ma jeszcze trochę aparatu. Taką tu mamy świadomość póki co. Może z czasem się dołączą, jak mainstream zacznie mówić o nowym paradygmacie, ale to pewno jeszcze trochę minie. Jeszcze będzie trochę Bostonów i innych tam, które w pewien sposób też całe to przejście stymulują. Choć trudno yy, przyjąć tak na pierwszy rzut oka, że takie wydarzenia to, to mają czemuś służyć. No słuchajcie, generalnie służą temu, żeby tych, którzy mają jeszcze jakieś wątpliwości, w pewien sposób zmusić do tego, żeby po jakiejś stronie gdzieś tam się opowiedzieli. Ludzie w takich sytuacjach dowiadują się coraz więcej o różnych rzeczach. Przynajmniej mają taką szansę, bo to nie znaczy, że wszyscy się dowiadują, bo Tak jak powiedziałem przed chwilą, nie wszyscy mają okazję, nie wszyscy jeszcze jakiekolwiek pytanie sobie zadają. Nie wszyscy jeszcze y, przyjmują, że jest jakaś inna rzeczywistość poza tym, co pokaże kolorowe szkiełko. No ale to kolorowe szkiełko też siłą rzeczy się zmienia, bo tutaj powie się pół zdania, tutaj cztery. No i z czasem ten obraz jest zupełnie inny. No i tak to właśnie leci, słuchajcie. Ponieważ tych, mm, tego testu naszego to mamy tutaj troszkę, w zasadzie ile? osiem chyba, czy dziewięć? osiem osób przysłało i wszystkie, tak jak wczoraj powiedziałem, w kwadrat wpisały pozostałe figury. Mówiłem o tym, że to, że to dobrze, że wszyscy szukają jak gdyby wzrostu, czy można powiedzieć wiedzy, jakiejś wartości, wszystko tam można wpisać w sobie. Ten wzrost ich, czy wasz duchowy jest stymulowany jak gdyby w taki sposób, że, że jest on trochę w sobie, ale jest też, wszystko ma swoje jak gdyby cienie, wszystko jest, ma swoje odbicie. Świadczy to również o tym, że w pewien sposób jest uzależnione od materii. Gdyby ten trójkąt i koło było opisane na kwadracie, to w pewien sposób świadczyłoby o tym, że istota jest bardziej uwolniona od materii. Choć tak jak tutaj już mówiłem, to nie jest jakiś horoskop, absolutnie tak tego nie traktujcie. To jest taki test, który pokazuje bardzo wiele rzeczy. Jak zobaczycie te kolory, zaczniecie analizować, bo chodzi o to, żebyście się odnieśli do tych informacji w swoim wnętrzu, można powiedzieć. Choć tutaj powiem wam też, jedna osoba tylko przysłała mi mailem, yy, wpisała w koło kwadrat, a w kwadrat trójkąt, co de facto no hmm, nie jest może dzisiaj ten wyjątkowy, yy, można powiedzieć, yy, Wynik testu omówię, ponieważ on radykalnie odbiega od pozostałych. To od Joli i ona sobie potem pewno to odsłucha, bo nie wiem, czy słucha nas teraz. W każdym bądź razie generalnie nie ma takiej opcji. Nie dlatego, że nie mówiłem, tylko no, yy, trójkąta nie da się wpisać w kwadrat. Oczywiście, yy, tak jak Jola to zrobiła, to znaczy wpisując yy, w róg czy w kąt kwadratu jeden wierzchołek trójkąta, to oczywiście wszystko da się zrobić, ale nie jest to trójkąt równoboczny, to po pierwsze, czyli w pewien sposób tutaj ta duchowość taka jest, no, niestabilna, można by powiedzieć. Po drugie, no, dwa kąty trójkąta są oparte na boku kwadratu, a jeden jest w jego kącie, więc jak gdyby jest to no, nieprawidłowe wpisanie figury w figurę, ani no. Poza tym, cóż jeszcze te, tytułem tej interpretacji, ona jest taka, taka, takim dużym wyzwaniem. To, że koło jest figurą zewnętrzną, czyli tak jak mówiłem, jest to symbol umysłu w tym naszym działaniu, świadczy o tym, że ten umysł tak troszeczkę fu, po swojemu chce zinterpretować całą tą rzeczywistość i tą rzeczywistość, która jest rzeczywistością materialną, jak gdyby przejawioną naszego życia zewnętrzną i również tą całą wewnętrzną duchowość. No a resztę ja myślę, że Jola sobie sama odkoduje. Tyle informacji jej wystarczy. Myślę, że warto, żeby, żeby to głębiej też przemedytowała. Czy ma się to jakoś na rzeczy, czy niekoniecznie. Natomiast te pozostałe interpretacje, ponieważ tutaj nie pokrywają się kolory i chyba się tego nie da zrobić w jednej audycji, więc albo będę I to wtedy trochę potrwa. Po jednej interpretował, po dwie w następnych dniach już fali łącznika. To się fajnie wpisze w falę łącznika, bo to siła przemian. Albo może zrobię jakąś taką dłuższą audycję, gdzieś ją tam nagram nawet bez yy, informowania kiedy, bo to najlepiej, żebym miał natchnienie na to i sobie po prostu odsłuchacie, jak będziecie ciekawi. O, jutro mamy czerwony magnetyczny wędrowiec, czyli Kintobiego, co prawda nie sto pięćdziesiąty trzeci, tylko pięćdziesiąty trzeci i nie portalowy, no ale, ale jest. Natomiast dzisiaj tytułem podsumowania tej fali wędrowca powiem Wam, że trzynasty dzień fali wędrowca objawia, jak ważne jest nasze ciało fizyczne i każe przyjrzeć się z bliska dolegliwościom i kompleksom, aby poznać ich wymowę. Więc jeżeli coś będzie się takiego działo, co można do tego w jakiś sposób odnieść, bo ciało daje różne impulsy, szczególnie o tej porze roku, w taki sposób, w takiej pogodzie, troszkę nam tu nagiętej na tą chwilę, no i w taki sposób się przejawiającej i jeszcze w taki czas, kiedy nie łapiemy jednak, a jeżeli ktokolwiek z Was, czy, czy wszyscy łapiecie, to tylko no, świetnie świadczy, że macie wielką elastyczność, ale generalnie większość ludzi bardzo tak mocno właśnie teraz zaczyna odczuwać niby właśnie tą wiosnę, która powinna no, wywoływać tylko uśmiech, ale w pewien sposób to jest troszkę tak jak w naturze. Wszystko wybucha, choć powiem Wam, że wczoraj u mnie było dwadzieścia kilka stopni, tak cieplutko, że przy okazji sprzątania tego ogródka to ja się już opalałem, bo była ta, było to już takie stabilne ciepło, można powiedzieć. Tak to odczuwałem.
No i tak, i z tego wszystkiego umknął mi kontekst, bo już zacząłem analizować falę wędrowca. No dobra, może do tego wrócę, jak sobie przypomnę. W każdym bądź razie, słuchajcie, jako że fala wędrowca jest falą czerwoną i kończy się, bo jak każda fala w takim samym kinie się kończy, co i zaczyna, to dzisiaj warto przed tym następnym białym kinem, pierwszym fali łącznika jutrzejszym, przyjrzeć się jeszcze, tak trochę jak wczoraj, i przemedytować, tym bardziej, że jeszcze mamy, czy macie trochę czasu, bo jest mocno wcześnie, a zaraz będziemy kończyć. Więc zamiast właśnie was rozruszać dzisiaj, to, to tak chcę was zainspirować, żeby jeszcze wejść głębiej w siebie. Jest to świetne miejsce, żeby pozbyć się różnych rzeczy, tak jak przed, przed chwilą powiedziałem. Trzynasty dzień objawia, jak ważne jest nasze fizyczne ciało i każe przyjrzeć się z bliska dolegliwościom i kompleksom, aby poznać ich wymowę. To wszystko są rzeczy, które w pewien sposób oddzielają nas od naszej wewnętrznej wolności. A ponieważ one prawdopodobnie przejawiają się już na tyle mocny sposób, że widzimy, na jakich one w programach funkcjonują, czy jakie mają podnoże, podłoże, czy też źródło, czy taką pierwotną przyczynę, to jest to to miejsce w naszym życiu, w której możemy tym samoograniczeniom, które sami na sobie gdzieś tam, sami na siebie yy, narzuciliśmy, czy wybraliśmy jako dominujące przez kiedyś jakiś tam okres naszego życia programy, powiedzieć dziękuję, podziękować tym wszystkim, którzy w sobie głęboko oczywiście, chociaż możecie to zrobić również na zewnątrz, tym wszystkim istotom, które były w to zaangażowane, być może to one się mocno przyczyniły do tego, żeby się to w nas takie czy inne ograniczenie pojawiło. Ale słuchajcie, no oni to zrobili z reguły w celu Takim, żebyśmy mogli do tego, na skutek tego wzrosnąć. I to jest właśnie ten moment, w którym zdajemy sobie z tego sprawę. Często. To, że zajęło nam to często dziesięciolecia, to nie znaczy, że to było straszne i oni tacy straszni, że nas na to skazali, tylko ja zawsze mówię, no my tacy tępi, że tyle czasu nam to zajęło. No ale w końcu się przejawiliśmy, w końcu to zrozumieliśmy i jeśli wyciągamy z tego wnioski, no to jest za co, za co dziękować. Można sobie jeszcze zbadać swój stan komunikatywności, odpowiadając w takim wewnętrznym właśnie yy, medytacji czy wglądzie, jak to kto będzie z Was czuł. I tutaj zgodnie z właśnie z opisem do fali wędrowca uczynionym przez Hannę Kotwicką, można sobie zadać takie oto pytanie. Czy rzeczywiście zaczynasz się otwierać? Czy twój bojaźliwy duch uparcie podtrzymuje cudze przekonania albo sam stwarza nowe bariery? Czy nie jesteś zbyt rygorystyczny w stosunku do najbliższych, znajomych lub podwładnych? Czy zezwalasz dzieciom na swobodę, czy też musisz mieć wszystko pod kontrolą? Czy nie stałeś się niewolnikiem pieniądza? Czy nie drżysz o miejsce pracy? Jakie możliwości pokazała Ci fala wędrowca w sferze odzyskania niezależności? Co podała Ci niemalże na tacy? Czy nie uważasz, że ślimaczy domek Twojego starego świata zrobił się nieco za ciasny? I ostatnia refleksja. Czy chowasz światło pod korcem, czy też jesteś gotów zanieść je tam, gdzie jest najbardziej potrzebne? No i słuchajcie, taką refleksją, możliwością takiej refleksji kończę na dzisiaj, żebyście jeszcze mieli troszkę czasu na przemyślenie. I polecam Chociaż dziesięć minut. I tak jak mówiłem wczoraj, jak gdzieś się okaże, że coś jest na rzeczy, coś zacznie was, was drgać, coś gdzieś uaktywni się w polu, to uwalniajcie to po prostu z oddechem, dziękując za to, że spełniło swoją rolę. Być może pokaże wam się w tym samym momencie inna, większa interpretacja, inna, większa rzeczywistość. Bo to wszystko służy temu, żebyśmy mogli wzrastać. Kwestia tylko, czy jesteśmy na to gotowi. No i to tyle w dzisiejszej audycji. Jutro, to znaczy dziewiętnastego, jutro piątek już mamy. Oho. Wschód słońca, piąta dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem sekund. Chyba jeszcze zostajemy przy tych, przy tym czasie wschodów słońca. No to żegnam Was. Do usłyszenia jutro. Miłego dnia Wam życzę i owocnych przemyśleń.